Największym sukcesem każdego dziecka jest poczucie sprawczości. Zrobiłem to. Umiem. Tak? To są rzeczy, nie że ktoś mnie obsłuży, tylko robię to sam. E, wtedy wzrasta poczucie własnej wartości, godność tego dziecka, ma poczucie, że potrafi. I to jest też naszym celem.
Nadia, będziesz wygładzała jeszcze ten, te skrzydła? Czy będziesz coś rysować na nich?
Zajęcia w pracowni adresowane są do wszystkich dzieci, to znaczy tych, które są, można powiedzieć, bardzo sprawne, radzą sobie, samodzielne są, aż do dzieci, które w zasadzie mogłoby się wydawać, że są bardzo uzależnione od dorosłych, ponieważ ich schorzenia nie pozwalają na to, żeby, żeby móc samodzielnie funkcjonować. Tutaj u mnie w pracowni okazuje się, że można samemu czegoś dokonać. Działamy na podstawie programu, który ja stworzyłam, ale ten program tak naprawdę jest inspirowany tym, co dzieci robiły, jak się dzieci zachowywały. Program nazwałam Kochankowie Franciszka, bo od Franciszka Świętego zaczęła się nasza przygoda, ponieważ legenda mówi, że miał niezwykły kontakt ze zwierzętami, w związku z czym myśmy też uznali, że zwierzęta to jest to najbliższe otoczenie dla dzieci, zrozumiałe, osiągalne w wyobraźni dla tych bardzo sprawnych i dla tych mniej sprawnych. I w związku z tym zaczęliśmy od lepienia zwierząt.
Ach, no i ryba mieszka w tym ogrodzie.
Aby nie zmarnować tej aktywności, z tych właśnie prostych elementów tworzyliśmy wspólnie ptaka, psa, kota i okazywało się, że to jest fantastyczna metoda. I tak właśnie ten program powstał, żeby pokazuje on różne realizacje zwierząt na podstawie elementów, podstawowych elementów. Ostatnio tematem, który rozpoczęliśmy już w ubiegłym roku, bo życie samo go przyniosło, a kontynuujemy w tym roku, jest moja przygoda z obrazem. Czyli mamy, jest to temat zainspirowany przez Muzeum Narodowe w Poznaniu, które organizuje cyklicznie konkurs Moja przygoda w muzeum. Dzieci oglądają obrazy muzealne i potem realizują w nawiązaniu do tych obrazów pracę na jakiś temat.